Cześć! Witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. W dzisiejszym odcinku, zgodnie z zapowiedzią, omówię nowy logotyp klubu sportowego Fiorentina. Zapraszam. Historię oraz ewolucję herbu, logotypu ACF Fiorentina omówiłem w jednym z wcześniejszych odcinków na kanale Herby, Flagi, Logotypy, odcinków wchodzących w skład cyklu toskańskiego. Serdecznie Państwa zapraszam, podlinkuję tutaj ten odcinek. Także dzisiaj nie będziemy omawiali historii Fiorentiny. Przejdziemy od razu do omówienia tego znaku zaprezentowanego 25 marca 2022 roku na oficjalnej uroczystej konferencji, którą poprowadził dyrektor generalny Violi Joe Barone. Szanowni Państwo, Fiorentina z dumą zaprezentowała ten znak, z dumą zaprezentowała również nową identyfikację klubu oraz manifest. I od manifestu dzisiaj rozpoczniemy. Ten rzeczony manifest jest bardzo mocno powiązany z tą nową identyfikacją klubu i zarazem z tym nowym znakiem towarowym. To wszystko ma wnieść Violę na ten międzynarodowy poziom marki globalnej. Ale po kolei, co to jest ten manifest? Pozwolicie Państwo, że zacytuję za oficjalną stroną Fiorentiny. Manifest jest deklaracją tożsamości klubu i jego korzeni. Jest zarazem zobowiązaniem, że piłka Violi powinna zawsze być charakterystyczna, autentyczna, bliska ludziom i reprezentować piękno Florencji oraz namiętnego, nonkonformistycznego ducha florenckiego klubu, ambitnie dążącego do nowego renesansu piłki nożnej. Przytoczmy sobie niektóre wybrane punkty tego głośnego manifestu. I tak, graj, aby być innym. Chcemy, aby piłka nożna była inna, ponieważ my jesteśmy różni. Dorastaliśmy otoczeni cudem Florencji, dlatego chcemy przywrócić piękno do sportu. Kochamy piłkę nożną, tę autentyczną. Walczymy o renesans futbolu. To jest nasze wyzwanie. Graj, aby być innym. W oryginale to hasło, które będzie wykorzystywane jako nośnik marketingowy, brzmi Play to be different. To nowe hasło jest bardzo mocno powiązane z tym manifestem, który Państwu przytoczyłem i z tą nową wizualizacją, a co za tym idzie z tym nowym logotypem. Jak wygląda ten nowy znak towarowy Fiorentiny. Ten znak zaprezentowany przez Joe Barone, szanowni Państwo, na tej konferencji oficjalnej 25 marca, ale zarazem zaprezentowany w pięknym klipie nagranym na Piazzella Michelangelo przez zespół muzyczno-taneczny, fantastyczny, naprawdę film, fantastyczny pokaz tańca i choreografii do hymnu Fiorentiny. Serdecznie Państwa zapraszam. Ten hymn jest dostępny, ten klip jest dostępny na stronie Fiorentiny, ale również i na nośnikach na platformie w serwisie YouTube. Szanowni Państwo, ten nowy znak towarowy Fiorentiny jest dość mocno krytykowany nie tylko przez najwierniejszych fanów Violi, ale również przez kibiców Serie A. Szanowni Państwo, ten znak oczywiście to nawiązanie do korzeni, bo ten znak to nic innego jak ta bardzo popularna florencka lilia, czerwona lilia na białym polu i to jest nawiązanie do tego wcześniejszego znaku towarowego, tego, który mam tutaj również na jednej z oficjalnych koszulek meczowych Fiorentiny. Widzimy tutaj na tym bardzo popularnym polu deltoidu czerwoną linię na fioletowym polu skrót od oficjalnej nazwy ACF i to wszystko z złotym otokiem. Ten nowy znak, jak Państwo widzicie, już tak nie wygląda. To uproszczona wersja graficzna i widzimy tę charakterystyczną, powtórzenie tego charakterystycznego znaku nawiązującego oczywiście w linii bezpośredniej do herbu Florencji. Herb Florencji również omówiłem w jednym z odcinków na moim kanale. Serdecznie Państwa zapraszam. Zapraszam do tego odcinka, ale również do całego cyklu toskańskiego. Ale powracając do tej lilii florenckiej, widzicie Państwo tę charakterystyczną czerwoną lilię na białym polu, tym razem na polu rombu. Czyli zmienia nam się tutaj pole z deltoidu na romb, a to wszystko z podkreślnikiem fioletowym, nawiązującym oczywiście do barw klubu, a tym podkreślnikiem jest litera V, czyli nawiązanie do popularnego skrótu, pieszczotliwego skrótu Fiorentiny, jakim jest Viola. Szanowni Państwo, ten znak jest bardzo dobrze zaprojektowany, jest to nowoczesny znak, ale on już na samym wstępie, choć klub komunikuje, że był konsultowany z najwierniejszymi grupami kibicowskimi Fiorentiny, nie chcę powiedzieć, że jest bojkotowany, ale jest ogromne pole niezadowolenia wokół tego znaku graficznego. Przypomnę Państwu znak Fiorentiny, logotyp Fiorentiny z 1981 roku. To ta charakterystyczna halabarda, którą kibice wtedy bardzo mocno bojkotowali, a ta halabarda uświetnia koszulki meczowe właśnie w obecnym sezonie, sezonie 2021-2022. Fiorentina lubi płatać swoim kibicom takie psikusy i ten nowy znak, który ma pomóc wejść Fiorentinie na wyżyny marki globalnej, no jest od zarania, od samego początku znakiem dość mocno kontrowersyjnym. Czy kibice Fiorentiny będą chcieli nabywać koszulki meczowe, które są najważniejszym nośnikiem tak naprawdę znaków, herbów danego swojego ukochanego klubu? Zobaczymy. Juventus ma z tym ogromne problemy. Juventus, który Kilka lat temu zmienił swój herb na ten bardzo charakterystyczny logotyp, w nawiązaniu oczywiście do tych wcześniejszych znaków, ale kibice do dnia dzisiejszego Juventusu się nie pogodzili i Juventus ma ogromne problemy w tej platformie, w tej niszy marketingowej, bo kibice bojkotują gadżety, bojkotują koszulki z tym nowym znakiem towarowym. Szanowni Państwo, za całą wizualizację, za cały ten program rebrandingowy we Fiorentinie odpowiada Międzynarodowa Agencja Medialna z Mediolanu Future Brand. To właśnie ta agencja zaprojektowała nie tylko ten znak towarowy, jakim jest nowy logotyp, ale całą tę wizualizację, ale również i odpowiada za ten bardzo charakterystyczny, bardzo mądry manifest, pod którym się podpisuję, bo bardzo mi się podoba. To tyle, Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Odcinku nagranym oczywiście na potrzeby chwili, bo ten nowy logotyp zaskoczył nie tylko mnie jako fana Fiorentiny, ale wielu kibiców Serie A. Z drugiej strony jest moda w Serie A na odświeżanie tych znaków, bo przecież widzimy, że i Roma, i Hellas Verona, ale wcześniej właśnie Juventus zaczęły legitymować się nowymi znakami graficznymi, więc teraz przyszła pora na klub ze stolicy Toskanii. Jeszcze raz serdecznie Państwa zapraszam do moich wcześniejszych odcinków z cyklu toskańskiego. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, cześć.